Dzisiaj grilluję mm, ser halloumi. Zrobię go w dwóch wersjach. Podam go w kanapce a la burger i podam go na sałatce. Do sałatki zgrilluję jeszcze papryczki de Padrón. Michał robił już przepis kiedyś na papryczki, także znajdziecie go na blogu. A ja mam rozgrzany grill, to już jest prawie dwieście pięćdziesiąt stopni. Palniki ustawione na medium, grill powinien być dobrze rozgrzany. I też e, zrobię go w dwóch wersjach, czyli część e, zgrilluję na płycie, ponieważ wygodniej mi będzie podgrillować pomidorki, a część zrobię e, na ruszcie na stronie rynienkowej. E, Przed położeniem sera na grill jest rozgrzany, wyczyszczony, teraz go spryskuję porządnie olejem. Samego sera już nie, już niczym nie spryskuję, on jest dosyć wilgotny, bardzo słony, więc nie przyprawiam, dopiero później. No i kładę. W przypadku sera halloumi to jest taka szybka akcja, że nie zdążyłam w międzyczasie nagrywać. W każdym razie podpieczony ser, do tego padr-, papryczki padron, one jak się robią już takie czarne, to są fajne, do nich wystarczy tylko oliwa. Podpiekłam trochę chlebek i plastry pomidorów, także zaraz wszystko ściągam, kilka minut roboty dosłownie. No i wpadajcie na blog, żeby zobaczyć, jak wygląda finalny efekt. Smacznego!